Blokada pauzy w magnetofonach Opus, Aria i zapewne innych. W moim egzemplarzu nie działała blokada pauzy, a klawisz bardzo odstawał od innych. Szukałem w sieci zdjęć i rysunków, aby ustrzec się od niepotrzebnego rozbierania mechanizmu. I niestety zawiodłem się. Nawet instrukcja serwisowa nie pokazuje tego w jasny i przystępny sposób. Okazało się, że w moim opusie połamany jest klawisz. Brakowało niemal połowy. Ktoś już to naprawiał, ale mu nie wyszło. Ratunkiem okazał się kawał grubej pleksji, osadzone w nim dwa gwoździe i kawałek blaszki od transformatora zgrzanej od przodu. Sprężyna nie jest zamontowana jak trzeba, ale działa.